No i następny S M S. Iwona, trzydziesty pierwszy trzeci, osiemdziesiąty piąty rok. Czy moja zmarła babcia Krysia, piąty trzeci dwa tysiące dziesiąty, opiekuje się mną? Jestem w ciąży i czy urodzę zdrowego chłopca? Proszę na wizji. Czy zmarła babcia Krysia opiekuje się panią? Czy ta Krysia, czy ta Krysia, czy ta duszyczka, właśnie ta babcia Krysia, czy opiekuje się Iwonką, czy jest duchem opiekuńczym Iwonki? Czy jest duchem opiekuńczym Iwonki? Jeszcze się tutaj dopytam właśnie kartami Archanioła Rafaela, czy ta zmarła babcia Krysia rzeczywiście może być w praktyce duchem opiekuńczym Iwonki? No zobaczę. Tak, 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 tak. To znaczy jest tutaj obecna. Znaczy już od razu powiem pani, pani Iwonko, żeby pani też w euforię nie wpadła. Pani zmarła babcia Krysia z całą pewnością jest pani duchem opiekuńczym i to jest fakt. Ale pani jako osoba medialna i jako osoba będąca w tej chwili w ciąży nie powinna tak jakby... Mm, może to dziwnie zabrzmi. No ja to po prostu powiem, obojętnie jak to zabrzmi. Nie powinna pani rozmawiać z duchami, ani nie powinna pani w ogóle rozmawiać ze swoją babcią. Powinna pani w sercu mieć uczucie miłości do babci i powinna pani w swojej świadomości, pani Iwonko, mieć to na uwadze, że babcia gdzieś tam jest w niebie, w zaświatach i sprawuje nad panią pieczę i jeżeli babcia będzie chciała się z panią skontaktować, da pani znak albo we śnie, albo intuicyjnie. Natomiast nie powinna się pani nakręcać na takie tematy spirytystyczne, bo mnie się w tarocie karta diabełka pokazuje, pani jest osobą medialną i pani oprócz babci to może przyciągnąć inne duszyczki. Teraz pani jest w ciąży i w ogóle zakaz myślenia o duchach i w ogóle z duchami nie gadać. Także tutaj babcia jest pani duchem opiekuńczym, ale w sercu ją nosić i z duchami nie rozmawiać. Taka jest moja odpowiedź dla pani, pani Iwonko.